O wizycie w szpitalu Przemysława Czarnka dyskutowali goście Faktów po faktach. W Czechach jest stan wyjątkowy, na Słowacji żołnierze pomagają w szpitalach. Epidemia u sąsiadów nie wygląda najlepiej. W Niemczech jest obawa przed utratą kontroli nad epidemią. O wirusie, który jest groźny to w całej Europie. Anna, Wil- Anna Czerwińska. W magazynie Dzień po dniu pytamy teraz, co ze szkołami, czy będą otwarte. Po rosnącej liczbie zakażeń i wprowadzeniu strefy żółtej na terenie całego kraju temat szkół wraca, bo kolejne placówki podchodzą, przechodzą na pracę zdalną, a mamy dopiero początek października. Jutro premier ma ogłosić nowe decyzje, ale w szkołach nowe spostrzeżenia są już dziś. Arleta Zalewska. Ponad trzydziestu polskich dyplomatów opuszcza terytorium Białorusi i takie informacje przekazał wiceminister spraw zagranicznych Marcin Przydacz. To jest reakcja na wezwanie białoruskiego M S Z u, które zażądało ograniczenia liczby polskich i litewskich dyplomatów w związku z ich rzekomo destrukcyjną działalnością w sprawie wyborów prezydenckich na Białorusi. Pokojowa Nagroda Nobla przyznana tym razem za pracę na rzecz zwalczania głodu. Laureatem pokojowej Nagrody Nobla został w tym roku Światowy Program Żywnościowy. Jakub Loska. Cała Polska zna sprawę Tomka Komendy, ale mało kto wie, dzięki komu niesłusznie skazany mężczyzna po osiemnastu latach więzienia wyszedł na wolność. Remigiusz Korejwo dotąd pozostawał w cieniu i tylko raz, tylko nam udzielił wywiadu telewizyjnego. Niedoszły misjonarz, były pogranicznik i agent C B S. Jako jedyny postanowił bliżej przyjrzeć się sprawie Miłoszyckiej. Wnioski z prowadzonego śledztwa wstrząsnęły całą Polską. W Superwizjerze film dokumentalny o człowieku, który uwolnił Tomasza Komendę, a po rozmowie, po filmie, rozmowa z ekspertami i samym Tomaszem Komendą. To wszystko na naszej antenie jutro o godzinie dwudziestej. Przez pandemię podrożeje komunikacja miejska. Kraków na przykład proponuje podwyżkę za bilety miesięczne prawie o czterdzieści procent, a Wrocław już zadecydował. Droższe bilety wprowadzi od nowego roku. Miasta stają teraz przed bardzo trudną decyzją. Z jednej strony muszą łatać budżet, a z drugiej nie chcą zrazić mieszkańców do jazdy tramwajami i autobusami. Łukasz Wieczorek. W magazynie Dzień po dniu czas teraz na gadżety. Do wielu gadżetów jesteśmy przyzwyczajeni, ale gadżety w ławce mogą jeszcze niektórych zdziwić. Co może nas zaskoczyć, co autorzy mają na myśli, o tym wszystkim teraz Paweł Abramowicz. A w magazynie Dzień po dniu czas teraz na informacje sportowe. Łączymy się z Piotrem Salakiem. No Piotrze, nie możemy dzisiaj od innej informacji zacząć, jak oczywiście od Igi Świątek, która dzisiaj rozgrywała mecz z nadzieją na dostanie się do drugiego finału na French Open.
To prawda, mieliśmy ogromne nadzieje na to, że w